Dzień dobry, siemaneczko, cześć. Witam wszystkich na kanale Rolnik i jego ciągnik. Słuchajcie, dzisiaj w odcinku zaczynamy dokarmianie dolistne zbóż. Będziemy dokarmiać jęczmień zimowy i pszenżyto zimowe. Ja się tu troszkę uzbroję, bo to już są takie środki, że dla zdrowia trzeba uważać. Azocik N czterdzieści sześć będzie dawany na aminodowy, będzie dawany na, na jęczmień. Aj, kurna dziura. Dawka około, znaczy około, dawka jakieś piętnaście, piętnaście kilo czystego składnika na czterysta litrów wody. Gdzieś około powinno się udać dwóch hektarów z tego. A może nie, może to będzie na dwa razy. Około półtora hektara powinno być. Tak na szybko liczę. Rozpuszczamy go w wodzie, a później będziemy walczyć z mącznikiem. Wiadomo, nawóz rozpuszczalny w wodzie, wsypujemy, od razu woda w ruch i rozpuszczamy. Zobaczcie, to nasza plantacja jęczmienia. Jedna z trzech działek. Tak wygląda jęczmień po zimie. On był na jesieni, można powiedzieć, że żółciutki. Tak go zaatakowało choróbsko, ale trochę go żeśmy dokarmili na jesieni. Teraz go jeszcze dokarmimy i będzie żył. Nie ma tragedii. Dobra, wsiadamy do maszyny.
Dobra, odpalamy. Dwójeczka i na spokojnie.
Kabinę zamykamy, jest szczelna, fajna. Wałeczek włączony. Mamy po obrotach i poszedł. Niziutko. Jak najniżej się da. Jakieś tysiąc, tysiąc sto obrotów, żeby go dobrze zlać. Działka była odchwaszczana jakiś czas temu.
Gdy oprysk zadziałał, można dawać,
Można dawać odżywkę.
liczę, że z bańki powinien jakieś
Półtorej hektara mniej więcej zrobić. Ładnie idzie, ścieli się nisko.
wiatru nie ma.
Nie no, jest delikatny, ale tyle to tam, tyle to nie przeszkadza. Przy tym zabiegu najważniejsza dawka i się nie śpieszy. Powolutku, no i temperatura, bo wyjeżdżamy przeważnie wieczorami. Dzień teraz tę wiosnę mamy dosyć ciepłą, jest powyżej dwudziestu stopni. To nie ma sensu tej rośliny stresować. No to i takiego skutecznego działania też nie ma w tym wypadku. Ale tak godzina osiemnasta, tak chwilę po osiemnastej można sobie, jeżeli na to pogoda pozwala, można sobie śmiało wyjechać i działać.
Słuchajcie, na jęczmienie daję
N czterdzieści sześć azot aminotowy.
e, na bańkę około piętnaście kilo
Składnika, czyli na czterysta litrów wody. Taka dawka optymalna.
na tę chwilę, a resztę
Pszenżyta będziemy
nadrabiać mocznikiem. Z tego względu, że jęczmień jest
według mnie taką bardziej delikatną
wymagającą
rośliną za nami. Jadę na kolejną. Tam wam pokażę jak, e, jak to się mówi, jak, jak to wygląda z zewnątrz.
Słuchajcie, jesteśmy na kolejnej działce z jęczmieniem. No i co, zobaczcie sobie, jak to wygląda. A ja się zabieram za robotę. Słuchajcie, mała awaria, wywaliło zabezpieczenie. Oto, na tym. Ale mamy już drugie. Od starego opryskiwacza. Tu jest to, co wywaliło. Zakładamy stare. Zobaczcie, stare, ta nakrętka jest mocna, solidna. Te nowe to takie już jakieś. To się kurna trzymać nie chciało. To naprawdę. Dobra, kręcimy, zobaczymy, czy wszystko w porządku. No. Nawet jak się dokręca, to jest mocniej. Tamto to trzeba tak uważać, żeby nie przekręcić. O! Gitara. Dobra, odpalamy, zobaczymy. Ok, słuchajcie, jęczmienie wczoraj już zakończyłem. Opryski, nie szło to do końca dobrze, bo gdzieś coś jest przypchane w opryskiwaczu i mi się te dysze zapychały. Już nie wyrzucało tych korków bocznych, ale na nic, bo co człowiek kawałek ujechał, to zaraz któraś dysza przypchana i trzeba było brać i czyścić na polu. A to takie czyszczenie to jest, jak to się mówi, awaryjne, ale to dobre to to nie jest. Także myjemy dzisiaj całego, rozbieramy i będziemy próbować dalej pryskać. Słuchajcie, mój plan jest taki, pościągać wszystkie filtry. Powykręcam. Filtry powyciąga, powyciągam, pozakręcam z powrotem. Końcówki pościągam, pomyję wszystko. Zaleję go do pełna. Przepierdzielę go wodą. Bańkę wleję wody i I powinno być w porządku. Pierwszy filterek jest zapierdzielony, widać. Wszystko trzeba myć. Trzeba czyścić. Co to cholera jest, to diabli wiedzą. Dobra. Czyli ten element już mamy wykręcony. Kręcimy z drugiej strony. O, poszło. Się wszystko porozbierać, poczyścić. O, dzień dobry. Co tu się kurna? Zobaczcie. Mm, tu się coś rozwaliło. Oj, oj, oj. To jest jakiś teflon. I to przez to tej roboty narobiło. Mm, ciekawe. Dobra, to się zaraz powymywa. Szukamy dalej. Jeszcze z tamtej strony zawór muszę zobaczyć, co się z zaworem dzieje. Zobaczymy, co się tu dzieje. Bo to tak wygląda, jakby coś z tego zaworu poszło. Albo pompa. No ale z pompy to już bym nie chciał. Raz ją robił i... No ale już będzie ponad dwa lata chyba była robiona. O! Zobaczcie. Są takie zadziorki. Coś tu wlazło, cholera. I darło. Mhm. I to, co darło, szło dalej. No nic, dobra. Zaraz spróbuję to ogarnąć. Zobaczcie, to jeszcze te pozostałości po z tej kuli.
No, tak jak widać. Białe takie kawałeczki. Ale właśnie się tak zastanawiałem, co to kurna takie białe zapycha. No to jest wszystko z tej kuli. Zadziorki. Tego do groma siedzi. Dobra, porozpinam. Co możliwe, beczkę oddzielnie. Wszystko oddzielnie i wszystko wodą będziemy porządnie płukać. A na końcu się weźmie końcówki, powykręca. Te wszystkie po kolei. I zalejemy go wodą i puścimy już wszystko wtedy bez końcówek. Wleję czterysta litry i bez końcówek puścimy przewodami, żeby to, co w przewodach zostało, żeby wypłukać. Ok, słuchajcie, po analizach i po yy, obdzwonieniach lokalnych hurtowni, to na razie składamy, jest zamówiony nowy. Ten składamy na obecną chwilę, bo nie ma nigdzie od ręki takiego zaworu. Yy, tylko na tą chwilę jeszcze nie będę składał, bo trzeba zbiornik wypłukać i domówiliśmy tutaj sitko, bo to się wszystko przez to stało. Tu jest zbiornik do opłukania całej tej instalacji, od, od pompy poprzez filtry i poprzez końcówki. I z tego względu gdzieś musiało być na wężu trochę piachu. Ja nie przyuważyłem i pociągnęło. Tu musowo założyć sitko. Musi być. Czyli zaworek ten no, jest jaki jest. Nie będziemy używać po prostu płukania. Na obecną chwilę zakładamy i cześć. I czekamy. Bo części będą dopiero gdzieś w granicach tygodnia do niego. Ale bez tego można też działać, pryskać. Tylko że po prostu nie ma tego płukania na polu. Dobra. Czyli tu na razie zostawiamy rozpięte, tak jak jest, do mycia, bo ten zbiornik też będę musiał wymyć porządnie. I co? I walczymy z tym dalej.
Co to cukier trzeba kupić, coś mąkę.
Słuchajcie, przepłukane jest. Przepłukaliśmy. Teraz pomyję końcówki, pozakładam i zobaczymy, czy nam to się wszystko fajnie udało, czy się nie będzie zapychać. I słuchajcie, i chyba się udało. Ładnie wszystko idzie. Tyle co niektóre zmieniałem na te średnie, z tego względu, że no te, na tą chwilę ich nie dostanę. Chciałem jeszcze przed świętami porobić zabiegi w polu. A zostanie mi tyle co sobota, dzisiaj piątek. To w pole, broń Panie Boże, wychodzi. Tym bardziej po południu. Czyli nam zostaje sobota. A w sobotę to ja dużo nie załatwię, nawet jakbym, jakbym chciał, bo jak się pytałem o części do tego e, modelu, no to większość jest, kurde, niestety, ale na, na zamówienie. Także na spokojnie to po świętach ogarniemy. A tak widzę, że nie jest źle. Nie ma co narzekać, ciśnienie jest eleganckie. To zobaczcie, jak ładnie to idzie. Teraz. Sto razy lepiej niż wcześniej było. Znaczy sto razy lepiej, no też tak pylił, tylko się zapychał cholera. I to, i to właśnie było spowodowane tą jedną kuleczką z zaworu. Czyli co? Czyli na tę chwilę tu musowo stawić sitko na ten zbiornik, bo nie daj Boże gdzieś szofa poleci, a to człowiek nie jest w stanie tego dopilnować. No i później są problemy jakie są. Ale to nic, zawór założymy nowy, sitko tak samo dokupię, dobiorę pod ten otwór i powinno już być wszystko w porządku. Dobra, słuchajcie, ja się wy... e, dzisiaj już na pole nie wybieram, ale jutro dokarmiać, także kilka jeszcze ujęć wam wrzucę. Będzie na tyle w tym odcinku. Słuchajcie, idzie robota.
Ale to zawsze musi być jakieś ale. Musiałem trochę tych jeszcze końcówek żółtych zamienić na niebieskie, no z tego względu, że są po prostu po tym zapchaniu już rozkalibrowane. Będą wymienione wszystkie. Eee, wszystkie będą wymienione żółte, te drobno listę. No a na razie musimy robić na niebieskich. Może ktoś coś podpowie, jakie końcóweczki są dobre. Ja wam pokażę na koniec. <clears throat> Może by jakieś inne zastosował. Po tym samym. Ee, no tak samo, żeby działały, rozpylały, tylko jakieś może, może lepsze.
Także tyle w tej części. Jak się podobało, wiadomo, zostawcie komentarz pod filmem, łapka, subskrybować kanał, żeby to się dalej fajnie rozwijało. No i co? I na nadchodzące święto wielkanocne dwa tysiące dwudziestego piątego chciałbym Wam życzyć przede wszystkim dużo zdrowia i spędzonych świąt w gronie rodziny. Najlepszego. No i troszkę pieniążków. Trzymajcie się. Cześć!